Witam wszystkich serdecznie. Mamy środę. Przyjechał lot od kolegi Jacka. Ciemnych, ogólnie czarne. W większości czarne. Wszystko na jego obrączkach. Wszystko przeżyło. Jest ich trzydzieści sześć sztuk. Gołębie są bystre. Dobra, nie będę ich straszył. Dominik poszedł po wodę. Zaraz im damy wody, jedzonko już spałem. Niech się uspokoją trochę. Fartuszki jest już.
Świeżutką wodę.
Dobra, nie straszymy. Jeszcze raz dzięki Jacku i pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, cześć.